Emil ustawia się.
No, jak mam tak się...
No wybacz, no mam krótkie nogi. Zażalenia do rodziców, że takie krótkie nogi mam.
A, nie ma żadnych zażaleń przecież.
Emil dzisiaj prowadzi. Pasy. Już zapinam. Jedziemy właśnie do Kopernikusa. Nie lubię tej piosenki.
Panie, ale nic nie widzę.
Już. Już. Emil prowadzi, pozwoliłam mu. Jestem miła.
Dzięki.
Nie no, chciałam, żebyś prowadził, bo lubisz, no. Czemu masz sobie nie pojechać? A ja zapach muszę dołożyć tutaj. O, zobaczymy, jak to działa. Tutaj mamy, jak to się nazywa? Dyfuzor. A tutaj mam wkład waniliowy. I zamontowane trochę lata, ale może być. I muzyka. Miały być zakupy jedzeniowe.
Męskie to co?
Emil wziął szmatkę do samochodu. Błyszczący Cockpit Shine, preparat do samochodu. I ja wzięłam zapach, tak w razie co. Jedyna rzecz na razie normalna to jest tarka. Szanowni klienci, do 30 września 2016 roku trwa... Emil, zobacz jaki ketchup włocławski nasz wielki.
Fajny.
Nie widziałam takiego wielkiego. Te małe widziałam, ale tego nie. Majonez babuni. To ten, ale jakieś duże opakowanie. Taki?
No.
Ten chyba braliśmy.
Tak. To jest taki...
Zmieści się? Nie, nie, nie. Iu, iu. <laughs> Czekaj, serek wyjmę. Tutaj dawaj. Orężadę wziąłeś sobie. Dobra, idziemy dalej. Do kasy zaraz.
O.
Raz.
Dwie weź. Zwykłą można kupić.
Dwa.
Czy też chcesz wziąć? Dobra, chodź.
To do kasy?
No zobaczymy co jeszcze. 1 terabajt mi na pamięć starczy na miesiąc.
Ale to nie jest...
My już po zakupach. Kupiliśmy co trzeba. Byliśmy w idream, zobaczyłam te laptopy. No i nie wiem, nie mogę się zdecydować. Emil mówi, że lepiej Pro. <laughs> Ja przez długi czas byłam przekonana, że kupię sobie Air, bo tańszy, w sumie bardzo podobny, lżejszy. No ale teraz jakoś bardziej mi się podoba Pro. Bądź tu mądry. Na Pro niestety mnie jeszcze nie stać, jeszcze tyle nie uzbierałam. Na Air może mogłabym sobie niedługo pozwolić, <laughs> ale decyzja jeszcze jest daleka. Bliżej niż w listopadzie, w grudniu nie planuję żadnego zakupu. No ale jednak trzeba się rozeznać. Pan był miły, chciał pomóc, ja nie chciałam pomocy, także następnym razem poproszę o pomoc. <laughs> Nie kupiliśmy żadnego uchwytu. Były dwa, które nas interesowały, nie? Ale nie byliśmy pewni, więc jeszcze zobaczymy w internecie, co jest. Jeden był fajny, ale miał strasznie długi... Co? Jest taki statyw, uchwyt, no. No i nie odpowiada nam.
My jedziemy na Żukowskiego, tak?
Mhm, w prawo. Ale jasno. Uuu.
Mynio nie pamiętam.
Powiem wam tak, wybraliśmy taki zapach i jest mega intensywny.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Wanilia cytryna, nie?
Nie,
To już mamy dwa. Będzie pachniało pięknie.
wydaje mi się, że któryś Sylwester, ale to nie tak ostatnio.
Aż się udusimy.
Jakiś czas temu, wręcz kilka lat temu, może końcówki imprezy nie pamiętać.
No a tu byliśmy.
Co jest najciekawsze, na pewno pamięta do końca swój kawalerski, więc to wiem. A której nie pamięta, wiesz co,
Okej, więc ja już wróciłam do domu, właśnie skończyło się pranie z tego co widzę, więc zaraz wstawię kolejne. I muszę coś zjeść, bo mieliśmy zjeść śniadanie, co prawda razem dzisiaj. Kupić sobie właśnie jakieś drożdżówki czy coś, ale poszliśmy na te zakupy i nic z tego nie wyszło. Emil sobie kupił jakieś właśnie bułki, drożdżówki do pracy. Ja sobie kupiłam taką serową bułkę, pieczywo i jakieś tam rzeczy na śniadanie. Tutaj są jeszcze wędliny. Emil sobie kupił słonecznik. Od paru dni mu się marzył, że tak powiem. Kukurydzę dzisiaj na kolację będziemy robić. No i kupiłam sobie serek właśnie na śniadanie, ten mój ulubiony, więc zaraz sobie zrobię śniadanie i kawę, bo herbatę już dzisiaj piłam. Wiem, że nie powinno się tak wychodzić, ale no czasami tak po prostu jest. A ja dopiero teraz się zrobiłam głodna, więc teraz będę jadła. No i muszę w końcu dzisiaj wyprać te buty. Póki jest jeszcze wcześnie, to wyschną sobie spokojnie w takiej temperaturze, jaka jest na zewnątrz. Bo wczoraj już zapomniałam, wieczorem mi się przypomniało i było już za późno, żeby prać, a dzisiaj rano założyłam, więc Idę do prania. Dobra, słuchajcie, tak wyglądają moje umyte konwersy. Nie doprały się do końca gdzieś tutaj, więc później je doczyszczę. Ale i tak są białe jak <laughs> nie wiem co, także cieszę się, że chociaż tyle się uprało. I tutaj też ta guma, także takie <laughs> mogę nosić. No i mam nadzieję, że teraz dłużej utrzymam je w takim stanie. Słuchajcie, mój tata to jednak jest kucharz. Jak nie robią sami makaron z mamą, albo robią ciasto na pierogi i wiecie, pierogi wszystko od początku do końca, to chleb ostatnio robił, a teraz wysłał mi takie zdjęcie. Patrzcie, jakie piękne bułki upiekł. I <laughs> napisał pod zdjęciem: łatwe jak bułka z masłem. <laughs> Napisałam: ulala, no smacznie wyglądają, bo naprawdę bym zjadła taką bułkę świeżutką, ciepłą. Także pychota. Ale niestety nie zjem tym razem. Okej, przyszedł czas na obiad i dzisiaj jeszcze odgrzewam sobie makaron. Tutaj sobie starłam też świeży parmezan, także najlepsze co może być. Ja po prostu każdy makaron mogłabym sypać parmezanem, uwielbiam. Przed chwilą też odkurzyłam, bo bułki kupiliśmy dzisiaj z makiem i nie wiem, chyba musiał się osypać w tym papierze, w którym kupiliśmy i pełno wyleciało na podłogę, <laughs> także musiałam odkurzyć, już nie było innego wyjścia, także odkurzyłam i mam to z głowy. Jestem już mega głodna, także czas na jedzenie. Czytałam wasze komentarze i parę osób napisało, że nie może się już doczekać vlogmas i że zaczyna oglądać vlogmasy, bo lubi i... No, muszę wam się przyznać, że ja też zaczęłam dzisiaj oglądać vlogmasy. Nie wiem czemu, ale to jest naprawdę moja ulubiona seria filmów i mogę oglądać vlogmasy, kiedy jest lipiec, kiedy jest gorąco, mogę oglądać je w każdy miesiąc, nie ma to dla mnie znaczenia, po prostu jest to moja ulubiona seria filmów i uwielbiam klimat świąteczny, świąteczną muzykę, wszystko, co jest związane ze świętami Bożego Narodzenia. I niektórzy mówią, że za wcześnie się o tym mówi, albo że w listopadzie, jak się mówi o świętach, to też jest za wcześnie. Dla mnie nigdy nie jest za wcześnie. Co prawda raczej nie ekscytuję się tym, nie wiem, w lutym, w marcu, w kwietniu, w maju, w czerwcu, ale jak już kończą się wakacje, to zaczyna się pełna ekscytacja. Mam już nawet plan na intro na vlogmas, <laughs> mam plan na zwiastun na vlogmas, bo zawsze robiłam na takim szablonie, który był w iMovie. Teraz mam coś lepszego, także jestem mega podekscytowana i naprawdę nie mogę się doczekać już vlogmas, także dajcie kciuka w górę, jeżeli wy też lubicie vlogmas i już nie możecie się doczekać, bo na 100% będzie vlogmas na moim kanale. I w tym roku, słuchajcie, będzie już moje czwarte vlogmas. Czwarty rok z rzędu będę nagrywać vlogmas.
I właśnie też z tego powodu nie usunęłam filmów na alissdailyTV, ponieważ tam były vlogmasy, no było pełno innych vlogów i nie chciałam usuwać tych filmów. Często pytacie, co z tamtym kanałem. No nic, zostawiam go, bo i ja lubię wracać do tych filmów i wiem, że część z Was lubi wracać, ale tam były właśnie jedne vlogmasy, to stwierdziłam, że zostawiam ten kanał, no bo nie da się jakby przenieść tych filmów do tego kanału, co teraz mam, także szkoda, a mogłaby być taka funkcja, <laughs> że na jednym jakby koncie można między kanałami filmy przenieść bez tracenia jakby waszych komentarzy. No i tak, ja idę oglądać vlogmasy, <laughs> bo mam dzisiaj na to ochotę i akurat padło na vlogmasy Zoeli, które bardzo lubię.
Come on, Mum, you can do it. Yes, you can. She's got her little gloves on. Yes.
O, i jeszcze ważna rzecz, jeżeli chcecie kupić sobie kalendarz adwentowy taki z kosmetykami, a nie są one tanie, to jest to dobra okazja, żeby zacząć odkładać dzisiaj. Ja przynajmniej tak zaczynam robić. Ok, więc przyszedł czas na demakijaż, ponieważ chcę sobie dzisiaj zrobić tą maskę z Lusha, Mask of Magnaminty, która jest cudowna i niestety już prawie połowę zużyłam, ale naprawdę Wam ją polecam. Także muszę zmyć makijaż. Dzisiaj do demakijażu użyję olejku z Resibo, o którym Wam już kiedyś mówiłam. I powiem Wam, że naprawdę lubię go używać i na pewno kupię go ponownie, ale jest bardzo wydajny. Co prawda ja go nie używam tak, wiecie, regularnie, że codziennie, bo mam dużo kosmetyków, więc <laughs> staram się używać i tego, i innych rzeczy. No ale dzisiaj właśnie wybrałam to, także użyję tego, a później jeszcze dodatkowo oczyszczę tą twarz szczoteczką z Remingtona. Po oczyszczeniu twarzy szczoteczką używam teraz Bala, to jest płyn dwufazowy do demakijażu oczu i go uwielbiam, bo pozostawia te powieki nawilżone. Oczywiście większość już zeszła dzięki temu olejku, mogłabym bardziej gdzieś tam ten olejek wmasować, ale wolę taką <laughs> kolejność. Mega żałuję, że nie kupiłam dwóch opakowań. Zanim zrobię maseczkę, użyję jeszcze tego peelingu z Lusha Ocean Salt, ponieważ jakoś mało go ostatnio używałam. A on tak pięknie pachnie jak ocean dosłownie. No dobra, ja już wypeelingowana i najlepsze w tym peelingu jest to, słuchajcie, że na koniec po zmyciu wodą zostaje Wam skóra gładka, jakbyście miały nałożony krem. I to jest dla mnie coś super, bo wydaje się, że peeling, wiecie, zdziera Wam skórę, wysusza, a tutaj coś zupełnie innego. Ja co prawda robię maskę, więc to nie ma większego znaczenia teraz. Ale tak, biorę maskę, która też fajnie pachnie, ona tak miętowo.
A tak wyglądam z nałożoną maską, trochę jak UFO, ale uwierzcie mi, że ona jest przegenialna. No i zostawiam ją na 5-10 minut. Maseczka zmyta, ja teraz idę się wykąpać, umyć włosy, także chciałam się z Wami już na dzisiaj pożegnać. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego vloga, dajcie kciuka w górę, jeżeli Wam się podobał. Oczywiście zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I widzimy się już w kolejnym vlogu i mam nadzieję, że jutro. Do zobaczenia, pa!